To dla Ciebie klaszczemy, to dla Ciebie wyśpiewujemy. Tego, bo Ty jesteś tego godzien. I co najpiękniejsze, powiedziałeś, gdzie jest dwóch lub trzech, tam jestem ja. Kochany Kościele, ten tu i ten tam. Nasz Bóg, nasz Bóg jest tutaj. Ten, co pragnie szukających serc, ten Jezus tak cenny. Ten, co chce naprawić życie me, ten Jezus niezmienny. O, o, ten Jezus, ten Jezus. Wspaniały tak, cudowny tak, On jest tak dobry, tak jest, tak jest. Mym skarbem On, nic nie dorówna Mu. Święty i wspaniały, tak jest, tak jest. Ten, co darmo daje łaski moc, ten Jezus potężny. Ten, co wierny obietnicom jest, tak dobry i wierny. O, o, wspaniały tak, cudowny tak, On jest tak dobry, tak jest, tak jest. Mym skarbem On, nic nie dorówna Mu. Święty i wspaniały, tak jest, tak jest. Taki jest, taki jest nasz Bóg. To On, nasz Bóg, jest godzien wszelkiej czci. To On, nasz Bóg, to Mu śpiewamy dziś. To On, nasz Bóg, jest godzien wszelkiej czci. To On, nasz Bóg, to Mu śpiewamy dziś. To On, nasz Pan, panować będzie wciąż. To On, nasz Pan, jak potężne imię to, to On, nasz Pan, panować będzie wciąż. To On, nasz Pan, jak potężne imię to. O, ten Jezus, ten Jezus, o, o, ten Jezus, mój Jezus, o, wspaniały tak, cudowny tak, On jest tak dobry, taki jest, taki jest, mym skarbem On, nic nie dorówna Mu. Święty i wspaniały, <laughs> taki jest!
Taki jest,
On taki jest, taki jesteś Ty, Panie! Święty i wspaniały, potężny, jedyny, niezmienny, wczoraj, dziś ten sam i na wieki! Taki jest nasz Bóg! Taki jest nasz Bóg! Śpiewamy dla Jego chwały, Kościele, żeby Jego imię było wywyższone, żeby Jego imię było uwielbione. O, o, ten Jezus, ten Jezus, o, tak jest. Ten Jezus, ten Jezus, ten Jezus, Jezus, Jezus. To imię, kochany Kościele, ma moc, bo nasz Bóg ma moc. Jest potężny, jest wspaniały, tak jak powiedziałam, niezmienny. I On jest tu i teraz. Jeżeli jest w twoim życiu coś, z czym nie dajesz sobie może rady, coś, gdzie nie widzisz drogi przejścia, nie widzisz, żeby jakiś mur miał upaść, to ja chcę powiedzieć, że nasz Bóg jest tutaj. I nasz Bóg jest gotowy, żeby pomóc ci przez to przejść. Żeby zniszczyć ten mur, żeby powstała droga. Bo nasz Bóg jest tego godzien, jest możliwy, żeby to dokonać. Jest godzien, żeby Mu zaufać.
Nasz Bóg jest tutaj. Jeżeli potrzebujesz, żebyśmy się z Tobą modlili, to zapraszam Ciebie, przyjdź do nas, bo chcemy ogłaszać zwycięstwo. Chcemy razem z Tobą stać i pomóc Ci podnieść ręce. Kiedy Mojżesz podnosił ręce i kiedy naród walczył, to zwyciężał. Kiedy ręce mu upadały, naród zaczął przegrywać, ale był obok niego ktoś, kto pomógł mu podnieść ręce. I naród wygrał. Jeżeli dzisiaj nie jesteś w stanie utrzymać rąk w górze, to jestem gotowa razem z Tobą stanąć i je przytrzymać. To jest ten moment, kiedy zapraszam Cię do tego, żebyś zrobił krok, zrobiła krok do przodu. Bo nasz Bóg jest tutaj i jest gotowy zmienić Twoją sytuację. Jesteśmy gotowi stanąć z Tobą, podnieść Twoje ręce. Jeżeli chcesz, jeżeli masz takie pragnienie, proszę, zapraszam, wyjdź tu. Kiedy jeszcze będziemy śpiewać, chcemy się z Tobą modlić. Chcemy się z Tobą modlić i ogłaszać przełomy, i ogłaszać przełomy, i ogłaszać przełomy. Boże, to dla Ciebie. To dla Ciebie i dla Twojej chwały. To dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Ciebie, ha, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe.
Panie, to dla Twojej chwały, to dla Ciebie, pełni entuzjazmu, pasji chcemy oddać chwałę. Kościele, oddaj Mu chwałę tam, gdzie jesteś. W zeszłym tygodniu zaczęliśmy mówić na temat entuzjazmu, to ten, który znalazł się w Bogu. Wiecie, i to jest okej. Być pełni pasji i entuzjazmu dla Boga. A powiem wam więcej, to jest więcej niż okej. To powinno być naszym życiem, to powinno być czymś naturalnym i czymś, co napędza. Wiecie, nie wszyscy są tacy jak Sylwia, pełna energii, ale wszyscy my jesteś, powinniśmy być pełni pasji. Pełni pasji do Boga. Wiecie, kiedy poznamy Jego, jaki jest dobry i łaskawy, wtedy nie jest w stanie nic nas powstrzymać. Dlatego zachęcam was, Kościele, tam gdzie jesteś. A ponieważ przyszedłeś dzisiaj tutaj, do K D M-u, tu jak jesteś w budynku, jesteś online, to podjąłeś ryzyko. Bo kiedy jesteś sam w domu, to jesteś ty i Bóg. Ale kiedy jesteś w K D M-ie, to jesteś ty, Bóg i inni. I teraz chciałbym, żebyście, jakbyśmy mogli na chwilę włączyć światło tu w sali, żebyście mogli się rozglądnąć. Bo nie przyszliście tutaj, żeby mieć ty i tylko ty swój czas z Bogiem. Ale przyszliśmy tu wspólnie razem przeżywać, nawet z tobą, jak jesteś online. Przyszliśmy tutaj wspólnie razem. Wiem, że to jest dla niektórych z was krępujące. A szczególnie w czasie pandemii druga osoba obok. Wow, z dystansem. Ale można się popatrzeć w oczy. Jak powiedziała moja żona, maski spowodowały, że zaczęliśmy się znowu patrzeć w oczy. Bo wszystko inne jest zasłonięte. I to jest dla niektórych z was krępujące. Ale popatrz, z kim jesteś i wspólnie razem, ja chciałbym, żebyśmy mogli jeszcze raz ten refren zaśpiewać. Kościele, zachęcam cię, wznieś swoje ręce. Popatrz się na tego, kto jest obok ciebie i wspólnie zachęć go. Możesz sztuchnąć. Wiecie, żeby wspólnie razem, bo to nie jest komfortowe. Nikt nie powiedział, że ma być komfortowo. Ale zrób coś więcej, zrób coś dalej, abyśmy mogli go, wiecie, dotknąć Bożej obecności. Bóg oczekuje tego od nas. Wiecie, my nie mamy żyć życiem wygodnym, ale my mamy żyć peł-, życiem pełnym pasji i uwielbienia dla tego, który dał życie za ciebie i za mnie. Dlatego zachęcam cię, Kościele, nie stój cicho, ale wznieś uwielbienie. Zespole, zaśpiewajmy jeszcze ten fragment. To dla ciebie. To nie chodzi o ciebie tutaj, ale chodzi o tego jedynego i prawdziwego Boga.
To dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, tak jest! To dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie,
To dla Ciebie,
tak To dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, Tato, to dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe. To dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Ciebie, to dla Twej chwały uwielbiamy imię Twe.
Kościele, oddaj Mu chwałę, bo On jest godzien dla Twojej chwały, dla Twojej czci. Chwała Tobie.